Kosmos to jak wielka, niekończąca się przestrzeń pełna tajemnic, które czekają, aby zostać odkryte. Wyobraź sobie, że jesteś astronautą, który właśnie wyruszył w podróż po tej nieskończonej przestrzeni. Wokół ciebie miliardy gwiazd, które świecą jak małe, migoczące latarnie w ciemności. Każda z nich może być słońcem innej planety. Pierwszym przystankiem na naszej kosmicznej podróży jest Księżyc, nasz najbliższy kosmiczny sąsiad. Księżyc wygląda na niebie jak wielka, jasna kula, ale z bliska możemy zobaczyć, że ma wiele kraterów i gór. To ślady po asteroidach, które uderzyły w niego przez miliony lat. Czy wiesz, że ludzie już tam byli? Astronauci z misji Apollo zostawili na Księżycu ślady swoich stóp, które możemy zobaczyć na zdjęciach. Dalej jest Mars, czerwona planeta, która od zawsze fascynowała ludzi. Marzymy o tym, aby kiedyś tam postawić stopę. Mars ma wysokie góry, głębokie kaniony i nawet zamrożoną wodę pod powierzchnią. Naukowcy sądzą, że kiedyś mogło tam być życie, podobnie jak na Ziemi. Nie zapominajmy o Jowiszu, największej planecie w naszym Układzie Słonecznym, który ma aż 79 księżyców. Wyobraź sobie niebo pełne księżyców, każdy inny niż pozostałe. Jowisz jest gigantyczną kulką gazu z wielką czerwoną plamą na powierzchni, która tak naprawdę jest ogromnym sztormem, większym niż Ziemia. Podróżując dalej, możemy natrafić na pierścienie Saturna, które z daleka wyglądają jak płaski talerz, ale tak naprawdę składają się z milionów małych kawałków lodu, skał i pyłu krążących wokół planety. Kosmos to nie tylko planety i gwiazdy, to również galaktyki, wielkie miasta gwiazd, które krążą wokół siebie, tworząc niesamowite wzory. Nasza galaktyka, Droga Mleczna, ma miliardy gwiazd, a my jesteśmy tylko jedną z nich. Podróż po kosmosie to niekończąca się przygoda, pełna odkryć i tajemnic. Dzieci mogą traktować to jako fantastyczną okazję do nauki o wszechświecie, rozwijania wyobraźni i marzeń o podróżach poza naszą planetę. Kto wie, może kiedyś któregoś z Was czeka kariera astronauty i możliwość zobaczenia wszystkich tych cudów na własne oczy. Pamiętajcie, że kosmos czeka, aby zostać odkrytym, a każde z Was może być częścią tej niesamowitej przygody.